Give me the pack and I might pack that. She got a fatty, I might pack that. Give me your addy, we pullin' up to your better, then we gon' put it to red, we go click clap.
Siema wszystkim, dzisiaj zajmę się wymianą EGR w aucie Citroen C4 1.6 HDI 2007 rok. Objaw uszkodzonego EGR u mnie pojawił się w następujący sposób, że auto strasznie falowało na obrotach tylko i wyłącznie na zimnym silniku. Po pewnym czasie wywaliło czek. Później usunąłem błąd, wyczyściłem EGR, usunąłem błąd i było ok, ale problem powrócił. Więc postanowiłem zakupić używany EGR, ponoć sprawny, więc teraz przystąpię do wymiany. Aby wymienić EGR, trzeba będzie najpierw zdjąć osłonę silnika, przepływomierz, dolot, tutaj dolot, całe podszybie i wycieraczki, następnie filtr paliwa i filtr powietrza, który znajduje się tam na samym końcu. Na samym początku będzie najlepiej odkręcić wycieraczki, zdjąć całe podszybie i powoli, po kolei etapami wszystko ściągać. Do odkręcenia wycieraczek będzie potrzebny klucz 16 mm. Teraz trzeba zdjąć tutaj tą podporę, to jest na dziesiątkę. Więc teraz można przystąpić do zdjęcia całego podszybia. Tam tutaj. Zero. Dobra, i ujawnia nam się troszkę więcej. Ukazuje się osłonę. Cały dolot. Teraz trzeba odkręcić wąż od turbiny i przepływkę. Najpierw odpinamy. Będzie płaski. Dobrze, weszło. Teraz można przystąpić do wyjęcia filtra powietrza. Należy odkręcić górną część, żeby wyjąć cały filtr powietrza.
Mamy gumę. Teraz ten filtr, aby wyjąć, trzeba odpiąć jeszcze filtr paliwa. I teraz, aby odpiąć filtr paliwa, trzeba tutaj nacisnąć i unieść do góry, ale przed tym odpinamy wtyczki. Cyk. Nie musicie się bać, że zapowietrzy Wam się układ, ponieważ w 1.6 HDI tutaj jest pompka od paliwa, którą można uzupełnić brakującą ilość w filtrze. Żeby odpiąć te wtyczki, trzeba je tak ścisnąć. I one schodzą. Tą też trzeba odpiąć. Tą wtyczkę polecam przechylić cały filtr. I mamy filtr odpięty. Teraz jeszcze trzeba odkręcić to mocowanie filtra, które jest na 3 śruby. Ósemki bodajże albo dziesiątki, nie pamiętam. Na ósemki. W ten sposób wyciągamy mocowanie filtra paliwa. I teraz możemy wyjąć filtr powietrza. I widzicie, ukazuje nam się teraz nasz cudowny EGR, który jest w tym miejscu dopiero. Tutaj jest EGR. Żeby go wyjąć, trzeba odczepić takie zabezpieczenie, które jest z tyłu, które znajduje się tam z tyłu za silnikiem, oraz dwie śrubki. Tutaj na dwie śruby i to jest takie zabezpieczenie. Zaraz wam pokażę. O, tą opaskę tutaj trzeba odczepić i EGR jest przymocowany na dwie śruby, które znajdują się. Jedna jest tutaj, o, widać, a druga bardziej tam pod spodem przy tych kablach, ale najpierw trzeba odpiąć wtyczkę i go odkręcić. Tutaj jest cały winowajca. Odpinamy wtyczkę, sprawdzimy, czy pasuje do tego.
Pasuje. Dobra, najpierw trzeba odkręcić te dwie śruby, które znajdują się jedna tu, druga tam pod spodem i odpiąć to zabezpieczenie. To zabezpieczenie odczepicie normalnie śrubokrętem. Już tu jedną ósemkę poluzowałem, one są dość długie, ale idą lekko. Dobra, to trzeba odczepić i odkręcić jeszcze jedną śrubkę od EGR-a. Druga śrubka jest tam bardziej pod spodem. Palcem ją wyczujecie bez problemu. Jest. I to się zapchało. Na pierwszy rzut oka EGR-y wyglądają kompletnie tak samo. Zobacz, w tym było pełno sadzy. I tu jest przetarte. Nie wiem, czy będzie widać. No, tu się coś przetarło. Też dlatego pewnie nie działa. Silniczek. Zakładamy nowy. Czy nowy. Używany, ale nowy. Trzeba pamiętać o podkładce, która jest niezbędna. Dobra.
Dobra. Teraz najtrudniejszym elementem jest zapięcie. Najtrudniejszym elementem jest zapięcie tej zawleczki. O, jest, udało się. W ten sposób trzeba to zrobić. Mniej więcej już mamy zamontowane. Teraz montujemy wszystko w odwrotnej kolejności. Montujemy wszystko w odwrotnej kolejności i widzimy się już, jak wszystko skręcę. Dobra, EGR mamy wymieniony, wszystko już jest poskręcane. Teraz odpalę i podepnę go pod komputer i zobaczymy, co się będzie działo. Jak widać, świeci się check engine. Dobra, pierwsze odpalenie. Silnik pracuje w miarę równo. Przejadę się i zobaczymy, co z tego wejdzie. Dobra, mamy 3 błędy. Dobra, skasujemy. Ok. Jak widać, brak błędów. Check jeszcze się świeci. Ale teraz po odpaleniu powinien zgasnąć.
Check zgasnął. Sprawdźmy teraz błędy. Jak widać, check się już nie świeci, ale zgasimy, odpalimy. Gaśnie. Jeszcze raz. 0. Dobra, to by było na tyle. Zgaszę, odpalę parę razy. Myślę, że to chyba pomogło. Przejadę się i zobaczę, co z tego będzie dalej. Dobra, dzięki, do następnego, cześć.